Julian Szechu, będąc na 20 metrze, mógł spokojnie jeszcze tę piłkę podprowadzić i spróbować poszukać wykończenia samemu.
Teraz błąd Mleczki, mogą to widzewiacy wykorzystać, chociaż już zdążyli pruszkowianie ustawić się w defensywie. Podał bramkarz Znicza prosto pod nogi Antoniego Klimka. Teraz bardzo ładne dogranie Fabio Nunesa i trafienie na 1-0 autorstwa Jordiego Sancheza. Nie chce się zatrzymać Hiszpan Marcin w tym sezonie. Pięknie wyskoczył do głowy i muszę powiedzieć, że ta bramka strzelona po wyjściu w powietrze, po uderzeniu głową przez Hiszpana może cieszyć, bo ja mam obrazki z poprzedniego sezonu takie, że Jordi wielokrotnie się składał do głowy, gdzieś ta piłka uciekała po sęku.
W poprzednim sezonie zdecydowanie tak było. Szukaliśmy takich rozwiązań, kiedy piłka dochodziła do Jordiego Sancheza od boku zagrywana, przekroczył przepisy i mamy rzut karny.
Dmytro Juchymowicz kontra Szymański. Szymański broni tę jedenastkę. Doskonale wyczuł intencję strzelającego Jakub Szymański. Wielkie brawa dla tego bramkarza i od nas, i od kibiców dzisiaj zgromadzonych przy Małachowskiego, bo to była...
Ale nadal w bramce jest Kuba Szymański.
Szymański, zobaczmy, no nie, tym razem nie wyczuł intencji strzelca. Wpisuje nam się do protokołu meczowego Mateusz Grudziński, numer 10 na jego plecach. No i to on wreszcie pokonuje Jakuba Szymańskiego. 1-1 Marcin w tym spotkaniu. Drugi rzut karny wykorzystany przez Pruszkowian. No i teraz trzeba troszkę namieszać, jeśli chcemy w tym meczu wygrać.
No, zmienił ruch
I Rondić.
Kuba Szymański.
I jak tak się...
No, na pewno potrzebuje ten zawodnik bramki.
No przyda mu się gol. Powiem uczciwie, że fajnie by było, gdyby trafił wreszcie w koszulce Widzewa. Rondić spokojnie, spokojnie pokonał Misztala.
Spokojnie uderzył koło Misztala. I mamy 2-1. Słyszymy ten okrzyk radości Rondicza. Jest, tak. Nareszcie zdobyłem bramkę, zdobyłem jakiś punkt do punktacji kanadyjskiej. Pierwszy w barwach łódzkiego Widzewa. Bramka zdobyta z rzutu karnego i Widzew obejmuje prowadzenie 2-1.
It was a tough game because of the weather, maybe, but you scored the goal. How do you feel after this 90 minutes? For you, just 45.
Of course, for me, I'm the happiest when I score a goal and when we win. Yes, it was a little bit sunny, but it's normal. You play in whatever time you get. You can choose when or where you play. I'm happy that we won, and I'm happy that I scored goal.
Has a lot of things changed during those 2 days you spent with the new head coach?
Yes, of course, coach changed. It looks like we have. It's still 2 days, it's too early to say, but I can say that it looks good.
And I hope we make good results together.
It feels for you like you have a new chance, a new start for this team, that the challenge between you and Jordi Sanchez for the challenge, that the fight between you and Jordi Sanchez for the place at the pitch begins again.
What? I <clears throat> wouldn't say like fight between me and Jordi, because I think first Jordi is a good player and good man, and I think that we can play together, in my opinion. If we play on two strikers, I think that we understand each other on the pitch and outside of the pitch. So I wouldn't say that it's like some competition or something. I would say like we work as a one team, and we try to improve each other. And I think and I hope in future that we can play together and score together a lot of goals.
Thank you so much and have a nice rest of the day.
Thank you.
Yeah, thank you very much.
No na pewno tutaj po zmianie trenera każdy trening, każdy mecz jest na wagę złota, także cieszę się, że to zagraliśmy. Poznajemy nowe tutaj założenia trenera, także na pewno bardzo, bardzo korzystny sparring.
Dla Ciebie to spotkanie było wymagające? Czujesz się jakoś wyjątkowo zmęczony, czy raczej odbierasz to jak taką jednostkę treningową, jedną z wielu?
No na pewno teraz dwa ciężkie treningi poprzedzające ten mecz. No, ten mecz, wiadomo jak to mecz, to jest najlepszy trening, najwyższa intensywność, także ta połówka w moim wykonaniu na pewno bardzo dobrze pod tym względem fizycznym. No i nic, uważam, że to nas dobrze przygotuje do kolejnych meczy.
Zapytałem o to Imada, nie mogę nie zapytać Ciebie, czy te 2 dni z trenerem Myśliwcem sporo namieszały w szatni? Wy pracujecie całkowicie inaczej, zajmujecie się też z rzeczami poza boiskiem zupełnie inaczej, czy wręcz przeciwnie, to nie jest taka wielka rewolucja?
No na pewno jest parę zmian, także tak jak powiedziałem, się uczymy tego, każdy trening, każdy teraz mecz, będziemy to wdrażać, to co trener chce nam przekazać.
A ty widzisz takie coś, że nowy trener, nowe otwarcie, nowe nadzieje, szanse, nie wiem.
No zawsze tak jest, jak przychodzi trener, no to nowy trener, to każdy jakby zaczyna od zera. Także czuć, że każdy jest, widać, że każdy jest zmotywowany i chce się z jak najlepszej strony pokazać. To jest normalne, także mam nadzieję, że to tak się utrzyma i będziemy właśnie na takim poziomie trenować, rywalizować i to będzie z korzyścią dla całego zespołu.
A intensywność treningów się zmieniła? Czy treningi się zmieniły?
Na pewno treningi się zmieniły, także intensywność jest też bardzo wysoka, także no tak jak powiedziałem, te dwa treningi poprzedzające mecz były bardzo ciężkie. Myślę, że jeszcze ten tydzień będziemy tak dalej trenować i no i zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało.
A w szatni atmosfera? Jest taki powiew świeżości?
W szatni wiadomo, tak jak powiedziałem wcześniej, no, po zmianie trenera jest takie, co jest normalne, że każdy chce się pokazać, każdy czuje, że ma szansę jakby na nowo zaistnieć, także jest taka pozytywna energia.
To jeszcze zapytam o Sebastiana Kerka. Właściwie pierwszy raz z nim graliście. Jak się z nim właśnie gra na boisku?
No, widzieliśmy już w tamtym tygodniu na treningach, jak gra, jak trenuje dzisiaj w meczu, także na pewno widać, że fajnie gra, można z nim kombinacyjnie grać, także myślę, że będzie z bardzo dużym wzmocnieniem dla naszej drużyny.
Ale robi różnicę, bo dużo piłek takich z pierwszego od razu podania.
I do nogi.
No dokładnie, tak jak dzisiaj było widać, także mamy nadzieję, że to przełoży na mecze ligowe i będziemy się cieszyć z wygranych meczy.